Ben dziesięć Reboot. Kiedy się pojawił, wywołał masę różnych kontrowersji u fanów. Porzucenie klasycznego świata Bena, którego mogliśmy zobaczyć, jak się rozwija przez lata, by zacząć zupełnie od nowa, zabolało wielu. Choć reboot miał parę ciekawych pomysłów, to nie był w stanie ich właściwie zaprezentować i większa część z nich tylko pogłębiała hejt. Jaki szedł w stronę reboota? W tym filmie pokażę wam dziesięć najgorszych pomysłów Ben dziesięć dwa tysiące szesnaście Reboot i jak je można naprawić. Numer dziesięć. Zdziecinnienie wszystkiego. Jedną z rzeczy, za których można nie znosić reboota, jest to, że postanowili, aby serial był skierowany pod najmłodszą publikę. Robiąc to, odebrali powagę i atmosferę, która była w poprzednich seriach i wszystkie lekcje, które kierowały najmłodszych na dobrą drogę. Za to dostaliśmy głupie żarty, memy i przekazywanie dość kiepskich, ogłupiających lekcji. Można by to było łatwo naprawić poprzez przekazywanie w serii bardziej poważnych wątków i nauk, które by kierowały dzieci na dobrą drogę i uczyłoby ich odpowiedzialności, co jakimś cudem masa różnych animacji i seriali dla dzieci była w stanie robić przez lata, zanim zaczęli kierować wszystko pod najmłodszych. Chociaż parę seriali ciągle było w stanie uczyć dobrych rzeczy. Numer dziewięć. Brak pomysłów. Czyli jak zrobić cztery sezony o niczym. Reboot w porównaniu do oryginału zaczął się bez żadnej historii czy wprowadzenia nas do postaci, za to zostaliśmy od razu wrzuceni na głęboką wodę, gdzie oczekiwano od nas, że już znaliśmy te postacie. Bo no wiecie, poprzednie serie, więc nawet nie pokazali, jak Ben zdobył Omnitrix i jak długo tak naprawdę go używał. Choć reboot bierze całą tą rodzinną wycieczkę z oryginału, to nie ma ona tu żadnego znaczenia. Ben się przez większość czasu nie uczy na błędach i masa odcinków to po prostu krótka, dziesięciominutowa historia, gdzie Ben robi coś nie tak, co powoduje masywny problem, po czym problem jest rozwiązany w tym samym odcinku. Nie ma żadnych długotrwających historii, ani historii naprawdę godnych uwagi. Problem jest jeszcze większy, ponieważ przez cały czas trwania reboota ludzie za niego odpowiedzialni nie wiedzieli, w jakim kierunku ma pójść seria, więc co kolejny sezon robili drobne zmiany, jak wzmocnienia mocy czy zbroja obcych, co jest w ogóle niepotrzebna. Jak to naprawić? To proste, trzeba mieć w ogóle najpierw dobry pomysł na serię. Pokazanie tego świata od początku. To, co powinni zrobić, to stworzyć dobrą historię, która by wprowadziłaby do tego nowego świata, jak na przykład pierwszy odcinek Klasyka zrobił.
Gdzie w paru pierwszych minutach wiedzieliśmy, co jest grane i kim jest główny bohater. Historia nie musiałaby być jakoś nawet skomplikowana. Wystarczyłoby, że pokazali nam początek wakacji, jak Ben zdobył Omnitrix, po czym byłby atak dronów Vilgaxa jak w klasyku. Że z tą różnicą, że drony byłyby ulepszone kawałkami malware'a ze świata Ben dziesięć Prime i głównym celem Bena w tym świecie byłoby pokonanie połączonego malware'a z Vilgaxem. No wiecie, Vilgaxa przed całkowitym zniszczeniem, a raczej absorpcją całego wszechświata. To byłaby moim zdaniem ciekawa historia. Numer osiem. Dziury w logice. Tu nie trzeba dużo mówić. Reboota nie obchodzi logika, jak na przykład brak sekretnej tożsamości u Bena, albo dlaczego ludzie nie mają problemów do obcych, co latają dookoła. Aby to naprawić, wystarczy, aby sytuacje były bardziej wiarygodne, a nie posiadały ani grama sensu. Numer siedem. Designy. To jest prawdziwy problem reboota, czyli styl artystyczny, który nie różni się za bardzo od czegokolwiek, co leci w dzisiejszej telewizji. Designy postaci są kategorycznie gorsze od tych, co mieliśmy w poprzednich seriach i są nijakie, czyli nie mają żadnego własnego charakteru. To można by było naprawić przez zrobienie bardziej oryginalnych i ciekawych designów, które praktycznie masa fanów robi znacznie lepiej. Numer sześć. Nieszanowanie materiału źródłowego. Reboot kompletnie nie szanuje materiału źródłowego, a co gorsza, kompletnie od niego uciekł. W takim stopniu, że nie jest nawet częścią klasycznego multiversum Bena Prime, a jest swoim własnym bytem. Charakter postaci został kompletnie zmieniony, jak i zarówno wygląd paru obcych. Praktycznie nie ma żadnych nawiązań do rzeczy z klasycznych serii, aż do ostatnich specjali, na których reboot się zakończył. Ten błąd łatwo byłoby naprawić, gdyby zamiast porzucić materiał źródłowy, to dopasowaliby go do dzisiejszych standardów, a nie staraliby się, aby w ogóle do niego nie wracać. Numer pięć. Postacie. Aaaa. Nowe postacie. Jak ten dzieciak z plecakiem Billy'ego Miliona. Praktycznie każda nowa postać wprowadzona w reboocie jest kompletnie niepotrzebna i oprócz tego są okropnie irytujące. No naprawdę. Proszę, powiedzcie mi, czy chcieliście, aby kiedykolwiek w Ben dziesięć był dentysta, który zamienia się w potwora? Według mnie takich postaci nie powinni dawać. Poza Philem.
On mi się podoba. Numer cztery. Złoczyńcy. Złoczyńcy w reboocie to jakiś żart. Hex czy Zombozo to karykatury dawnych siebie, a Vilgax, choć to ciągle Vilgax, nie jest już tym samym przerażającym, poważnym gościem z klasyka. Poza tym praktycznie większość złoczyńców powraca z oryginalnych serii bez żadnego wprowadzenia, a nowi złoczyńcy jak wyścigowiec La France i jakiś wąż to żart. Nic nie wnoszą i tylko potrafią być irytujący. Powinni bardziej szanować charaktery oryginalnych złoczyńców i nowych robić ciekawych, a nie irytujących albo nudnych. Numer trzy. Usiana współczesność. Choć serial dzieje się w czymś, co wygląda na nasze czasy, to niestety dorzucili do niego wszystkie nasze irytujące rzeczy. Wrzucili nam pełno memów, żartów kulturowych, czy żartów związanych z YouTube'em i praktycznie żarty ze streamerów. Mogliby to praktycznie wyrzucić i serial by na tym nic nie stracił. Numer dwa. Dziadek Max. Tu nie muszę po prostu za wiele mówić. W skrócie, zmasakrowali dziadka Maxa, niszcząc jego charakter i odbierając mu wszystkie jego hydraulińskie umiejętności, a nawet jego nawyki żywieniowe. No naprawdę! Powinni zachować jego charakter bardziej podobny do oryginału. Numer jeden. Brak sensownej i dobrej fabuły. Fabuła w reboocie nie ma sensu. Praktycznie w każdym odcinku dzieje się zupełnie coś randomowego, przez co nigdy nie wiemy, co może się wydarzyć. I jakie zasady ma ten świat. Wydarzenia z odcinków, chociaż są kanoniczne, to często są zapomniane i postacie wracają bez wyjaśnienia. Chociaż taki Kevin jedenaście został uwięziony w przyszłości, ratując Tennysonów. A w następnym odcinku jest zły i uwalnia postać z kreskówki do prawdziwego świata. Naprawdę, powinni byli zrobić przemyślaną fabułę, która zachęciłaby ludzi do oglądania. Teraz po topce przyszedł czas na informacje. I jak zauważyliście, nic z Neo nie wstawialiśmy w ostatnim czasie. Dzieje się tak z tego powodu, że przygotowania w ogóle czegoś do pokazania o projekcie, nie mówiąc o samej animacji, zajmuje wiele czasu, a niestety mamy dość obojego zajęci. Ale nie zrozumcie mnie źle, projekt ciągle trwa, tylko zdecydowaliśmy się robić to tak, że kiedy będziemy mieć coś do projektu gotowe, to umieścimy to w filmie o projekcie, a w międzyczasie to będziemy robić filmy o Ben dziesięć klasyku czy reboocie, aby przywrócić do życia ten cały nasz fandom Ben Tena. Będziemy się starać robić ciekawe filmy, które mamy nadzieję, że wam się spodobają. Już niedługo możecie się spodziewać jakiegoś filmu z klasycznego Bena, ale do tego czasu zajmijcie sobie czas. Pa pa!